Jest to już drugie pole, drugie sadzenie z zastosowaniem eksperta technologii. No i zobaczymy. Pierwsze było 2 tygodnie temu, dzisiaj jest drugie. Jutro ma być pan ekspert i zobaczymy, co się weźmiemy próby z ziemi po 2 tygodniach. Ludzie, po 2 tygodniach, co się w ziemi rusza. Mamy próby gleby badane przed zastosowaniem technologii i będziemy teraz sukcesywnie w odpowiednich fazach sprawdzać soki w roślinach i w ziemi, kiedy ona zacznie pracować, bo to jest nowa technologia i wydaje się być bardzo mądra, bo jeśli ta technologia nie wypali, to czeka mnie tu deszczowanie, kopanie dziury i mnóstwo roboty. A efekt do końca nie wiadomo. Dziękuję.
I got a hangover. Whoa, I've been drinking too much for sure. I got a hangover. Whoa, I got an empty cup. Pour me some more, so I can go until I blow up, and I can drink until I throw up, and I don't ever ever want to grow up. I wanna keep it going, keep it going, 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 go, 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 go. I got a little bit trashed last night. I got a little bit wasted. I got a little bit mashed last night.